Pato. <laughs> Pato! Pato! Oh my god! Patrz, wrzuca nam. A, ona teraz kurczaki smaży. Chińczyk. Babciu, nie, ta pomidorówka! Ona już jest stara!
Juniorski, ale przecież pomidorówka od Granny jest taka pyszna, a ty znowu wybrzydzasz, lol.
No, siemanko, szydemanko, z tej strony Nami and welcome back to Granny! Dokładnie, moi drodzy, pogramy sobie dzisiaj po raz kolejny w Granny, ponieważ ostatnio odblokowaliśmy pierwszy ending z trzech i ani jednego cutscene, jak nas zabija, czyli cutscenki, gdzie nas zabija. Moi drodzy, dzisiaj sobie to ogarniemy, ja spróbuję to przejść również na poziomie trudności większym i wtedy może dostaniemy inną cutscenkę, nie wiem, ale zostawcie koniecznie łapę w górę, jeżeli chcecie więcej Granny oraz jeżeli chcecie, abym dalej nagrywał Granny. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, pisząc hashtag babuśka, a ja również być może zaserduszkuję twój komentarz i pojawi on się na odcinku. Babciu, zostaw mnie, nie chcę pomidorówki! Lecimy z tym, bebe. Dobra, Unlocked Endings. Moi drodzy, mamy pierwszy, mamy tutaj jeszcze jakieś dwa i Game Overs, więc moi drodzy, dzisiaj się skupimy na Game Overs, więc ja sobie tutaj od razu ustawię, moi drodzy, na Impossible możemy ustawić. Granny and Slendrina's Mom run like lightning, ale czekajcie, bo ja mogę to wyłączyć chyba. They are smart, czyli są inteligentne. They hear the sound of doors, czyli słyszą nawet otwierane drzwi. Slendrina appears in the hotel. Nie no, na serio? Show intro, if disable faster loading, show intro. A już to sobie No to Hare Krishna, Hare Krishna. Oh my god! Oh my god! O. Jak ona się trząsła, widzieliście to? Tak. Wydaje mi się, że na Impossible to jest przecież po prostu impossible, czyli jest to nie do przejścia, moi drodzy. Ona tu wszystko słyszy, nie? Pato. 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 Ciii. Dobra, zaśmiała się. Ja jestem ciekawy, czy ona tylko się tak rusza, gdy biega do nas. Oh my god! Oh my god! Ale ona nie jest aż tak szybka. Czyli teoretycznie, jak i też praktycznie można. Ale ja tutaj dzisiaj krzyczę, moje gardło. Ona teraz teoretycznie i praktycznie też tak jakby jest. Tak samo rusza się jak i my. Pora na fanarty!
Dziękuję ci bardzo serdecznie. Foxy Poland 2 fanarciki. Gosiaku 1, Kuba, Szynszyl Milka oraz Wiktor Świetlikowski. Za te 6 pięknych fanartów bądź też memów pozdrawiam! No a teraz wyślij koniecznie twój fanart na fana.juniorski@gmail.com i on się pojawi na odcinku. Ale to jest... Oh my god! Patrz ją, patrz ją, patrz ją! Ale to akurat było bez sensu, no bo ona mnie nie mogła tutaj złapać. Moi drodzy, to naprawdę jest nie do przejścia na impossible. Ale i tak chcemy zobaczyć, moi drodzy, trzy końcowe cutscenki. Miejmy nadzieję, że w dzisiejszym odcinku będziemy mieli wszystkie cutscenki. Roomki. Tutaj mamy crowbara jakby co. Ja się w ogóle tak zastanawiam, jakbyśmy mieli w tą gierkę no... Ciekawe, czy to też słyszy. Oh my... Gdzie jestem? Nie, czyli tego nie słyszy. Dobra, dała mi spokój. Ona sobie gdzieś tam na dół poszła. Dobrze, że... Na razie tutaj chyba nic nie pierdzi. Lever. Tego nie słyszy. A ciekawe, czy ona to usłyszała, jak ja pociągnąłem teraz za to, nie? Pa. No otworzymy tu. Bo z tej babci to jest normalny obesrołek. Dobrze, że tutaj w ogóle wszędzie praktycznie też szafy są. Tu jest zamknięte. <laughs> Ona się tam zaśmiała. O!
Mogę twoją czapkę, bo mi mega gorąco w główkę.
Moją czapkę ja... Nie, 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 moi drodzy, bo wy pewnie chcecie mnie zobaczyć bez włosów. Znaczy bez czapki. Masz tutaj taką? Od MikiNiki02. Pisz teraz koniecznie w komentarzu, co ty chcesz, aby Shrek powiedział. Być może jutro twój zwrot pojawi się na odcinku. Oh my god. Pato. Ona teraz leci. Słyszeliście to? Ciekawe, czy ona to słyszy? Czy ona to słyszy? Czy ona tu jest? Czekaj, bo to była... Ej, ona nie słyszy wszystkich drzwi. Pato. <laughs> Pato! Pato! Oh my god! Czy ona nie wie, że ja tu jestem? Jestem ciekawy, czy ona też pójdzie sobie tak normalnie. Bo wydaje mi się, że ona się chyba szybko rusza, tylko jak ona jest pod... Jednak nie. Jednak ona się cały czas tak szybko rusza. Oh my god! No Slendrina! Pa, tutaj to zrzucimy. O nie! O nie! Chińczyk. The Last Day. Tak czy siak, moi drodzy, chcemy wiedzieć wszystkie cutscenki końcowe. Czyli to, co tygryski lubią najbardziej. A gdzie tu jest ten klucz? Tu jest ten klucz, patrz. Dobra, chodź tu, Granny, tu jestem. Dawaj, lecisz.
Aj. Patrz, cable. Ona niby jest inteligentna. Ciekawe, czy umie drzwi otworzyć. Umie drzwi otwierać. Tego akurat nie wiedziałem, że umie drzwi otwierać. Ja jestem też ciekawy, czy ona potrafi wejść pod łóżko, bo te łóżko, które mamy na samym początku gry, to my możemy się pod nim schować. Dobra, moi drodzy, mamy cutscenkę końcową, obudziliśmy się. I co dalej? Co? Czyli on umarł w tym śnie. Ale czy to oznacza, że tutaj kolejne osoby umierają, które potencjalnie miały tą kasetę i przechodziły ten eksperyment? Najprawdopodobniej... Zaraz będzie pewnie, patrz. I umarliśmy. Czyli my, moi drodzy, my umiera... You died while you were sleeping. Umarłeś, gdy spałeś. I to był ostatni ending. Więc wydaje mi się, moi drodzy, że my po prostu sobie pociśniemy teraz, patrzcie, lecimy na Extreme. Bo na Extreme to chyba jest spoko. Granny walks very fast, Slendrina appears frequently, floors creak. Okej, lecimy, moi drodzy, czyli mamy tutaj troszeczkę mniej hardo niżeli na Impossible, ale czy my tutaj też... Nie, no tutaj nie ma. Więc na hardo jest to chyba do przejścia, bo jak sami widzicie, ona teraz już tutaj nie słyszy tych drzwi. I to jest w sumie dosyć spoko. Dobra, mamy tutaj cable, to sobie tutaj możemy od razu zostawić. I my od razu też tutaj mamy kolejny kabel, tylko najgorsze jest to, że Granny tutaj przyjdzie! To ona leci, ona rzuca pułapkami, ona się dalej trzęsie. Wydaje mi się, że ona się tak samo rusza jak na Impossible. Na Impossible możliwe, że po prostu się rusza 3 sekundy szybciej, milisekundy szybciej, niżeli normalnie, ale na takim hardo to w sumie powinno być to do przejścia. Tylko ja niepotrzebnie tutaj rzucałem tymi przedmiotami i ona się tutaj niepotrzebnie podnieciła i tutaj przyleciała. Dobre jest to, że ona poleciała po prostu teraz na dół i my wiemy, że ona jest na dole. A my możemy sobie tutaj na spokojnie chodzić, bo ona i tak nie przyjdzie, jak my otwieramy drzwi. Wiecie, o co chodzi. My możemy sobie tutaj drzwi zamykać, bo ona tutaj tak nie spaceruje, ona sobie tutaj nie sprawdza, co jest grane. Tutaj będziemy mogli też od razu zamówić, wydaje mi się, pizzę. Wydaje mi się, że to jest zawsze w tym samym miejscu. Co wam chciałem powiedzieć, wiesz, a was nie skłamać, to jest to, że ja bym sobie to po prostu chciał przejść na hardzie. Bo ja już tutaj mniej więcej wiem, gdzie jaki przedmiot jest potrzebny. Ona teraz tutaj biegnie. Czyli ona jest troszeczkę szybsza niżeli my, widzieliście? Jednak jest troszeczkę szybsza, bo my musieliśmy iść tak i skręcić, a ona cały czas na nas szarżowała, więc jak usłyszymy muzyczkę, to my od razu musimy szukać tutaj potencjalnie jakiegoś przedmiotu, w którym byśmy się mogli schować. Ale no dobra, patrzcie, bo ja chciałem też to sprawdzić. Ona powinna teraz tutaj przyjść, bo ja mogę się tutaj ukryć, prawda? Patrz. Ja jestem ciekawy, czy ona będzie wiedziała, że jestem pod łóżkiem. Nie no, jest tu, czy jej nie ma?
No co jest grane? Leci. Oh my god! Patrz, schowałem się! O. Ty, wchodzi pod łóżko jak w Granny jedynce, tylko bez sensu było też, że ona w to łóżko weszła. Ale <laughs> wiemy, że nie możemy się chować pod łóżkiem, gdy ona już bo wtedy i wtedy będzie Dobra, Granny, gdzie jesteś? Bo chcę kolejną cutscenkę. Wydaje mi się, że ona się zawsze respawni gdzieś tutaj na trzecim piętrze. Więc my mamy dosyć dużo czasu, zanim zrzucimy ten przedmiot na samym dole, zrzucamy przedmiot, nie? Ten kluczyk. I wtedy, moi drodzy, jak zrzucimy ten kluczyk, to my wtedy możemy na spokojnie sobie przelecieć jeszcze na kolejne piętro, bo my możemy sobie zrobić nawet i tak. I ona wtedy schodzi na dół. No zobaczymy, czy ona na pewno się respawni na trzecim piętrze i jak sami widzicie, ona się respawni na trzecim piętrze. I ona się też rusza szybko, gdy normalnie chodzi. Miejmy nadzieję, że będziemy mieli kolejną cutscenkę jakąś inną. Dobra, mamy, moi drodzy, mamy kolejną cutscenkę. Jak sami widzicie, mamy cutscenkę z piecem. I ona nas wrzuci do tego pieca i powie nara, sayonara, jak to się u nas w Japonii mówi. Patrz, wrzuca nam... A, ona teraz kurczaki smaży. No ale to też oznacza, że my tak jakby umarliśmy chyba w tym śnie, tak mi się wydaje. No bo jeżeli ona nas tutaj wrzuciła, no to po prostu nie daliśmy rady psychicznie. Czy będzie dalej pip, pip? Nie ma. Game over. Now you'll never wake up. Teraz nigdy się już nie obudzisz. Co tam było jeszcze? Moi drodzy, mamy też drugie Unlock Endings i my sobie tutaj od razu też pociśniemy. A ja gram na Extreme, więc moi drodzy, sprawdzamy teraz Hardo. Więc jak to był Extreme, to wydaje mi się, że Hardo będzie jeszcze mniej hardo. Ja nawet nie przeczytałem, co tam się dzieje. Czy tutaj się gdzieś też Slendrina będzie pojawiać, czy też nie. Ja idę zobaczyć, jak ona szybko... O! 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 To jest hard! Nie no, na serio to jest hard? No patrz! Ej, to jest hard! Ja ją po prostu wyminąłem. A, na hardo się przejdzie. Uuu, nawet tutaj kluczyk potrafi wisieć. Red key? Nie no, nie gadaj, że tutaj cały czas są tak jakby inne klucze. Ja myślałem, moi drodzy, że my potrzebujemy na przykład blue key tam, gdzieś tam, tam, tam. A teraz mamy red key. No przecież my nie mieliśmy red key'a. Więc wydaje mi się, że te obrazki na tych drzwiach to one tak jak... Sorry. To one tak jakby zmieniają swoje... Nie no, nie zmieniły swojego koloru. No to o co w tym chodzi? Ale ja wiem, ja mam teraz, moi drodzy, też sposób, że my po prostu będziemy kolekcjonować wszystkie najprawdopodobniej klucze tu. I fajne jest też to, że na hardo, jak sami widzicie, widzimy, co jest grane, bo od Extreme, czyli Extreme i Impossible, to wtedy jest bardzo ciemno i my po prostu wtedy nic nie widzimy. No dobra, moi drodzy, ja się tutaj zabiję jeszcze kilka razy i zobaczymy, jaką będziemy mieli cutscenkę i wydaje mi się, że ja za chwileczkę odpalę cheaty, ponieważ ja jestem bardzo ciekawy, co się znajduje na początku gierki, tam gdzie my jesteśmy Przy tej skale, gdzie jest Granny. Ja bym się tam strasznie chciał zgliczować i zobaczyć, co tam w ogóle jest grane. Jak sami widzicie, na hardo, nawet gdy gramy na hardo, no to ona potrzebuje około mnóstwo czasu, aby zeszła na dół. No to na hardo na spokojnie da się przejść i następny odcinek, moi drodzy, najprawdopodobniej będzie granie na hardo. Dajcie znać koniecznie w komentarzu, czy chcielibyście taki odcinek, bo wydaje mi się, że warto przetestować tą Granny 5, ponieważ to jest gra, na którą wiele osób czekało. I przypomina mi to dobre czasy babci Granny, gdzie szliśmy na pomidorówkę i przypomina mi to również czasy Ice Scream, ponieważ jak sami widzicie, jak my podnosimy te przedmioty, to one są bardzo podobne do tego, do Ice Scream, że jest taki na przykład, widzicie, takie cosik. Jak rzucamy ten przedmiot, to tak jak w Ice Scream. Wydaje mi się, że twórca tej gierki po prostu wyciągnął jakieś skrypty, jakieś kody i wydaje mi się, że on po prostu wyciągnął je i rzuca tak samo tymi przedmiotami. I nie wiem, dlaczego Granny się tak od hard, bo myśmy to przeszli na medium. I nie wiem, dlaczego Granny się tak na hardo, ona się tak, moi drodzy, rusza. Ale no dobra, moi drodzy, mamy chyba drugą Nie, to jest ta sama cutscenka, czy już wiemy, co to jest. Chyba. Chyba że będzie coś innego, jak myślicie? To jest to samo. O nie!
Juniorku, czy wiesz, gdzie jest Anna?
Ale to nie Shrek, to Elza! Chodź tutaj, Elza, kochanie! Czy wiem, gdzie jest Anna? Nie mam zielonego pojęcia. Od Szymonesowej. Pisz teraz koniecznie w komentarzu, co ty chcesz, aby Shrek albo Elza powiedzieli na odcinku. Być może jutro twój zwrot pojawi się na odcinku. A, Slendrina nas tak zabija. Czyli tak jak ma to miejsce w tym. W normalnej Slendrinie. Nie możemy się na nią patrzeć i ona nas tak jakby zjada. Ona czasami myśli, że ja jestem tam. A gdzie ona teraz jest? Leci. <laughs> Ona tak szybko biega, że ona tyłem biega. Ty, na drabinie nas też potrafi złapać. Ja próbowałem teraz drabiną uciec, a ona nas tak czy siak złapała. Patrz, lecimy jeszcze raz po drabinie! O, <laughs> ona mnie wtedy popycha i stoi na tej drabinie. Ja normalnie na drabinie dostaję w łeb od niej. Jakim cudem? To ona jest mega wysportowana, jak jakiś Spider-Man. Dobra, miejmy nadzieję, że będziemy mieli teraz tą ostatnią cutscenkę. Proszę, proszę, please, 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 please. Jak ją odblokować? Jaka to będzie cutscenka? Jest!
Well, it's time to part ways, Alexander.
Okej.
This story has dragged on, so it's time to wrap it up.
Czyli nas teraz dziadzio będzie zrzucać chyba z tego.
Who am I to control other people's lives? It doesn't matter though.
Okej.
Don't do it! It's time to realize that this is not a dream.
Nie rób tego, nie zrzucaj mnie. To nie jest sen.
In last way for in life.
Game over. I co teraz? Now you'll never wake up. I tym razem nigdy się już nie obudzisz. Dobra, moi drodzy, mamy wszystkie cutscenki. Końcowe oczywiście. Nie wiem, nie mam żadnego pojęcia, jak odblokować Final 2, Final 3, ale mamy Final 1. Możliwe po prostu, że musimy tą gierkę jeszcze raz przejść. Moi drodzy, bo ja generalnie chciałem zmodować tą gierkę. Nie udało mi się. I straciłem wszystkie cutscenki. Ale zaliczmy, że mam tutaj wszystkie trzy i tu jedną, dobra? Dobra, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek z Granny 5 podobał. Jeżeli nie, zaproszę cię do innych moich produkcji. Mam nadzieję, że zostajesz na dłużej. No i dzięki, że komentujesz, dzięki, że subskrybujesz. No i widzę cię w następnym video. Na razie, dzięki, cześć!